Dzień dobry. Dzień dobry. Hell yeah, girls! Mamy w ogóle taki rustykalny styl.
Jestem kobietą, współczesną, nowoczesną. Jestem mamą i uwielbiam tę z moich ról. Jest dla mnie najważniejsza. Jednocześnie obok macierzyństwa są inne pasje, zajęcia, zainteresowania.
Pani Lidia Piechota. Dziennikarka, prezenterka, blogerka, wspaniała dziewczyna. Mama Zachariasza, 28,88. Brawo, Lidka.
Lubię zarówno pływać na wakeboardzie, jak i jeździć na deskorolce czy rolkach. Ale lubię także na przykład ładnie wyglądać. To ostatnie to typowo kobieca cecha.
Miesiąc?
Listopad. Kasia i ja będziemy teraz odkrywać prawdę o mnie. Co będziemy robić?
Czy będziemy robić pomiary analizy składu ciała. Skład ciała, jeśli chodzi pod kątem tkanki tłuszczowej, mięśni, wody.
Okej, i teraz wszystko stanie się jasne.
Dowiemy się, ile lat, <laughs> tak.
Dowiemy się co, ile lat co?
Ile lat organizm ma, na ile się czuje.
Jestem młoda, jestem młoda! Zaraz zobaczymy.
Godzę swoją kobiecą naturę z raczej chłopięcymi pasjami. Uwielbiam tę grę kontrastów.
To ile mam lat?
Oficjalnie mogę powiedzieć, że masz 28 lat. <laughs>
Nie staram się być matką, kobietą wszechmogącą. Dlatego na przykład zamiast samej grzebać w aucie, jeżdżę do mechanika. Nie uważam, że spełniona kobieta to tylko taka, która rządzi, stawia na swoim oraz nie ulega. Wręcz przeciwnie. Łagodność i kreatywność to cechy kobiece, nad którymi pracuję i z których korzystam.
Instead of looking for the guilty one, love. Instead of crying that what's gone is gone, love.
Nie potrzebuję sobie ani nikomu innemu niczego udowadniać. Mam moją kobiecość w sobie. Obrazek kobiety walczącej i przekrzykującej mężczyzn na szczęście przechodzi powoli do lamusa, bo kobiety mają swoje własne role, zupełnie inne niż te męskie.
Jesteśmy matowe?